Czy łapiesz się na tym, że boli cię szczęka, że zaciskasz ją, na przykład stojąc naprzeciwko kogoś, uczestnicząc w jakiejś rozmowie albo przysłuchując się dyskusji czyjejś? Zaciskanie szczęki mówi o tym, że brakuje swobody w tym, żeby wyrazić swoje stanowisko, powiedzieć, co wkurza, co denerwuje, że myślisz inaczej, nie pozwalasz sobie na to, więc aparat mowy się mm, zaciska, żeby żadne słowo nie wyszło na zewnątrz. Więc jeśli boli cię szczęka, ją zaciskasz i łapiesz się nad tym, zastanów się, z jakiego powodu nie pozwalasz sobie na to, żeby mówić to, co myślisz. Dlaczego tak się dzieje i po co to sobie robisz? <laughs> Ogarnij się i zacznij żyć na własnych zasadach. Ze świadomością tego, co ciało mówi i robi dla ciebie, żeby wypełnić to, co mu umysł podpowiada. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.